Tutaj zaczyna się problem wyjaśniania, na czym polega choroba androgenetyczna, że jest to choroba przewlekła, nieśmiertelna, nieuleczalna.
Aha, czyli generalnie jak nie mamy włosów na głowie, w jakim wieku na przykład?
Tomku, to jest bardzo różnie. Ten proces jest bardzo taki osobniczy, indywidualny, wiele czynników, głównie genetycznych, ma na to wpływ, więc trudno tutaj dookreślić, ale książkowo choroba powinna się rozpoczynać około dwudziestego, dwudziestego trzeciego roku życia, przy czym w tym czasie my mamy tyle włosów na głowie, że nie zauważamy tego procesu miniaturyzacji, ścieniania się, odchudzania się tych włosów. Z czasem panowie, głównie panowie, zauważają, że te włosy na szczycie głowy stały się takie cieńsze, nie da się już tych...
To ja jestem na tym etapie teraz swojego życia.
Troszkę tak, troszkę tak. E, i, i zauważasz, prawda, że to był taki proces ewolucyjny, Tomek, prawda?
Tak. Tak, że one były kiedyś takie, że ich było tak bardzo dużo, a teraz patrzę, kurczę, i naprawdę.
Jest tego mniej. Ale to nie jest tak, że one ci wypadają w trakcie kąpieli, masz ich dużo na dłoniach, prawda?
Nie.
To nie jest ten proces.
Nie.
I właśnie to jest ta miniaturyzacja. I na, za to odpowiedzialne są hormony i geny. A przychodzący pacjenci nie zdają sobie z tego sprawy.